Siemanko, to znowu ja dziś sobie otworzymy dwie paczki kart z Iniestą i z Messim i pięć paczek naklejek FIFA World Cup Brazil. Zacznijmy od kart. Pierwsza paczka z Iniestą. Może nam się coś dobrego trafi, ale chyba nie. Wow, mamy powtórkę, powtórkowe logo Chorwacji. Jakby ktoś chciał się wymienić, to zapraszam. Jeszcze mamy y, Caceresa. Wyostrzy? Dobra, trudno, nie wyostrzy. Mamy Nigueza, Higuaina. Jest Benzemę, brakującą mi kartę. I Pepe. A reszta to powtórki niestety. I yy, yy, jakiegoś yy, defensji roka zapewne. Tak, Gomeza, Sturridge'a, Ospinę, yy, Bergena i Pedro. Uje, nie mam go, fajnie. I teraz do naklejki. Przejdźmy do naklejek. Tak, mamy Evre, ba Barzagli, Chiellini, Ofiara i Campagnaro. Campagnaro, Boże. Czekaj. Stój. No. Y, kolejna paczka. Ups. Cisco, Davidson, Guardado i Atsu. O, mamy tak. Myślałem, że coś więcej. Dobra. Boateng, Corona, Josep Matip i De Rossi i Porto Alegre. Stadion. Ostatnie dwie saszetki. Przedostatnia. A, dobra, wszystko leci lekisem. Nigeria, Jelavić yy, i, i tak. Nagatomo, Kalu, Inkom i ostatnia paczka. Kuchnia. I tak nic nie będzie w tym. Herrera, Matip, Brahimi, Gonzalez i Essien. Ok. <laughs> Więc to by było na tyle. Więc to by było na tyle. Żegnam się z wami. Cześć!